Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam do tego, abyście skorzystali z linków w opisie tego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać ze mną współpracę, jeżeli działacie w komiksach. A dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Blast. Tom pierwszy, za który odpowiada Manu Larcenet. Jest to ta sama postać, która stworzyła, u nas wydała, tak jak i w tym przypadku Mandioca, komiks Raport Brodecka. Świetna pozycja, którą zresztą znajdziecie na moim kanale. Natomiast jeżeli chodzi o Blasta, jest to tom pierwszy z dwóch, które mają się pojawić na naszym rynku i jest to, no co tutaj dużo mówić, potężna cegła. Ponad czterysta stron. Komiks prezentuje się następująco. Co do ceny okładkowej, no to dwieście dziewiętnaście złotych. Cóż mogę powiedzieć? Jest jak jest, ale z tego co wiem, no komiks dość mocno był, że tak powiem, pożądany, bo spory zakup poszedł, jeżeli chodzi przez fanów komiksów w preorderowym wydaniu. Także jaki jest tak naprawdę ten komiks? Ja zaraz Wam o nim opowiem. Natomiast mogę powiedzieć jedynie to, że jest to komiks, który dzieli się troszeczkę na takie etapy, tak jak to w przypadku było Ion Modu od wydawnictwa Kurz, że są motywy, gdzie jest tekst, sporo tego tekstu, a jednocześnie są też, kiedy po prostu no, bardziej obserwujemy, bardziej mamy komiks niemy, który czytamy na swój sposób i interpretujemy to, co tam się znajduje. Sama historia jest no taka, czy nietypowa, czy oryginalna, nie mi to oceniać. Jedyne, co mogę powiedzieć, że dość kryminalna na swój sposób, a jednocześnie opowiada historię pewnego mężczyzny, który tak naprawdę no, ma ze sobą problem. Co tutaj dużo mówić. Nie wiem, jak zacząć o nim opowiadać. Z tego względu, że jest to człowiek, który był popularny, a jednocześnie ta jego popularność nie dawała mu chyba tyle satysfakcji z życia, gdyż poszedł w bardzo złą stronę. Był on trochę takim naszym, bym powiedział, Makłowiczem, czyli krytykiem może nie kulinarnym, ale na pewno wydawał książki właśnie związane z jedzeniem. Przez co też, no niestety, ale jak zobaczymy, jest to ogromny, potężny, żeby nie mówić kolokwialnie, gruby mężczyzna, który dopuścił się, jak dowiadujemy się, straszliwej zbrodni tak naprawdę, no i jest teraz zatrzymany przez policjantów i przesłuchiwany. Żeby było ciekawiej, jest to osoba, która ma problemy zarówno psychicznej natury, jak i też przy okazji fizycznej, gdyż nadużywał alkoholu, przez co no nawet już sama wątroba, które jest wspomniane w komiksie, przestała mu na tyle dobrze funkcjonować, że powodowało to częste krwawienie, z, choćby nawet z nosa w jego wypadku. Tak to zostało tutaj fabularnie przedstawione. I akcja tak naprawdę cały czas, no może nie powiedzmy cały czas, ale dzieje się w tym właśnie oto pomieszczeniu policyjnym, gdzie jest przesłuchiwany, na tym komisariacie, czy nie wiem jak to tam nazwać. Oczywiście przełożeni tych policjantów, którzy go przesłuchują, no mają za zadanie podejść do niego bardzo, bardzo, ale to bardzo ostrożnie, gdyż jeżeli zamknie się w sobie ze względu choćby nawet na dokumentację medyczną, która została przedstawiona w jego, jeśli chodzi o jego osobę, no to, no to będzie później problem i nie dowiedzą się tak naprawdę, co się stało z zamordowaną, jak tutaj domniemamy. Choć to nie jest sprecyzowane, czy zamordowaną, ale z pewną młodą dziewczyną. I to jest ten taki główny motyw, główna ta oś fabularna. W międzyczasie oczywiście nasz bohater mówi im wprost, że jeżeli chcecie, ja będę wam opowiadał, ale na swoich zasadach i będziecie musieli słuchać mnie to, co mam wam do powiedzenia. Może z tego coś sobie sami wyciągniecie, jakieś wnioski. Więc mimo tego, że jest to taka osoba, o której wspomniałem, to jednocześnie dość mocna i wręcz bym powiedział ciekawa bije od niego inteligencja, którą staramy się sami poznać i zrozumieć tą postać, a jednocześnie motywy jego dotychczasowego życia i tego, co robił, gdyż on sam opowiada, że zaczęło się tragicznie w jego rodzinie, z tego względu choćby nawet, że umiera jego ojciec. <clears throat> Jego ojciec, który jest chory na raka i po prostu to też dodatkowo jakiś miało skutek, który odbił się na jego psychice. Tutaj powiem szczerze, że w tym komiksie naprawdę można byłoby bardzo, ale to bardzo dużo opowiedzieć, gdyż on się idealnie nadaje, ponownie zresztą, sporo tych komiksów ostatnio czytam, gdzie chciałbym rozbijać je, mówiąc kolokwialnie, na atomy i jednocześnie cieszyć się z tego. Ale nie chcę wam zdradzać tej całej historii. Mogę powiedzieć dodatkowo tyle, że sam, sama historia jego, kiedy on zaczyna opowiadać właśnie o tym, że ten jego ojciec jest umierający, a on sam nie może sobie poradzić ze sobą w pewnym sensie. Być może właśnie to jest to podłoże natury psychicznej. Decyduje się opuścić, jak to stwierdził, jedyną kobietę, która chciała z nim pójść do łóżka, tak na zasadzie. <laughs> Tak dosłownie. I to jest jego żona, on po prostu ją opuszcza i staje się osobą bezdomną. Wtedy tam zaczyna przeżywać te wszystkie przygody, które No właśnie, które. Nie będę o nich opowiadał. Chciałbym, żebyście wy sami mogli poznać tą historię, ale powiem szczerze, że tutaj ma wiele przygód, no bo jeżeli ktoś śpi na dworze, prawda, czy tam w lesie, jak w jego wypadku tutaj, na swojej drodze poznaje naprawdę bardzo dużą ilość ciekawych osób. To jest zdecydowanie komiks nie dla osób młodszych, prawda? Zdecydowanie osiemnaście plus. Pojawia się tutaj motyw zarówno alkoholu, narkotyków, jak i morderstw, więc sami sobie odpowiedzcie, czy chcielibyście, aby wasze pociechy czytały ten komiks. Zdecydowanie, jeśli chodzi o nas dorosłych, jest to jak najbardziej pozycja ciekawa i myślę, że śmiało między, w mojej ocenie, między siedem a osiem na dziesięć jak najbardziej mogę dać. Czy jest ona lepsza od raportu Brodecka? Chyba raport Brodecka mimo wszystko podobał mi się troszeczkę bardziej, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że ta pozycja też na swój sposób jest ciekawa i czytało mi się ją bardzo przyjemnie. Nie ukrywam, że będę chciał też przeczytać dalsze losy w drugim tomie, a tutaj czegoś wam nie powiedziałem. Mianowicie Blast, czyli tytuł tego komiksu, jest czymś, co właśnie jest główną, taką, takim głównym motorem napędowym tego naszego głównego bohatera, Manciniego. Więc nie, nie powiem wam. Korci mnie, żeby wam wspomnieć, o co chodzi z tym Blastem, bo ja sam zastanawiałem się na początku, dlaczego Blast, dlaczego tytuł komiksu Blast i ta, no chyba dla każdego znana, kojarzona figura, która zresztą się tam pojawiała na początku z Wysp Wielkanocnych, prawda? Ci, nie wiem jak oni się nazywają, milczące, te posągi takie. Więc tutaj mówię, to jest ciekawy zabieg, jaki tutaj nasz autor zastosował w tym komiksie i powiem szczerze, że jest to na swój sposób może nawet trochę logiczne, bo ten ich ogrom i taka, bym powiedział, milcząca forma i jednocześnie ten właśnie blast, to fajnie można sobie interpretować. Stąd też właśnie pojawiają się te kolorowe motywy, które jak najbardziej fabularnie są dobrze tutaj uzasadnione. Ale mówię, nie chcę się rozwodzić, mógłbym naprawdę wiele opowiedzieć wam o tym komiksie, bo tutaj w gruncie rzeczy dzieje się naprawdę bardzo, bardzo dużo i no fajnie. Nawet policjant, który uderza z baśki naszego e, przesłuchiwanego, tak, Manciniego, to jest ciekawy motyw i później rozmowa tych dwóch policjantów, kiedy, no właśnie kiedy. Dobra. Tyle, moi kochani, dziękuję wam bardzo. Nie chcę wam zdradzać nic poza tym, co już wspomniałem, bo uważam, że powinniście sami sobie Tutaj mówię, nabyć i przeczytać ten komiks. Zachęcam Was do tego, bo jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawą pozycją. Jeżeli chodzi o dodatki, no tutaj ich raczej nie doświadczymy, ale doświadczymy ciekawą przygodę w ponad czterystu stronach pod tytułem Blast. Także dziękuję Wam bardzo, skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło z tego powodu. Oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z moimi materiałami. Tymczasem ja z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.